Lenin i Stalin pobili się na jednym z głównych placów Moskwy. Aktorzy zarabiają na życie graniem dla turystów Józefa Stalina i Włodzimierza Lenina. Pobili się nie o ideologię, ale o pieniądze. Do bójki doszło tuż pod murami Kremla. Aktor odtwarzający rolę Stalina oskarżył udającego Lenina o współpracę z innym Stalinem. Ci mieli podbierać mu klientów chętnych na zarobienie sobie z nimi zdjęcia. Lenin w walce bynajmniej ideologicznej pokonał Stalina parasolką. Włodzimierz Lenin właściwie to Władimir Iljicz Ulianow. Był rosyjskim politykiem, przywódcą rewolucji październikowej, a zarazem pierwszym przywódcą Rosji Radzieckiej. Był współzałożycielem i liderem partii bolszewickiej. Urodził się w rodzinie urzędniczej, a rewolucyjnymi poglądami zainteresował się dopiero po egzekucji brata. Stworzył system monopartyjny, jaki wycofał Rosję z pierwszej wojny światowej, ale niestety wywołał wojnę domową. Stworzył Związek Socjalistycznych Republik Radzieckich. Był najbardziej wpływową postacią historyczną dwudziestego wieku. Budzi kontrowersje, bo wprowadził system oparty na terrorze, na obozach koncentracyjnych dla oponentów politycznych, które po jego śmierci przekształcono w system gułagów. Matka Lenina była z zamożnej rodziny. Jego ojciec był synem ubogiego krawca, który skończył na studiach fizykę i matematykę, potem był nauczycielem. Potem inspektorem szkół ludowych, by w końcu zostać ich dyrektorem. Dzięki niemu powstało prawie czterysta pięćdziesiąt szkół. Wraz z rangą otrzymał szlachectwo i majątek ziemski. Kokuszkino. Okazały dwór otoczony sadem i ogrodem ze stajniami, oficyną dla służby, dwieście pięćdziesiąt hektarów ziemi z kilkoma rodzinami chłopów. Rodzice Lenina mieli łącznie siedmioro dzieci, kolejno Anna, Aleksander, Władimir, Olga, Maria, Dymitr i Nikołaj. Lenin był ich trzecim dzieckiem. Miasto Ulianowska kiedyś nazywało się Symbirsk. Nazwę Ulianowska otrzymało w tysiąc dziewięćset dwudziestym czwartym roku od Lenina, który tu się urodził. Na cześć Lenina zburzono cerkiew, gdzie go ochrzczono. Zburzono również dom gubernialny, gdzie kiedyś zatrzymał się Aleksander Puszkin. Sobór Świętej Trójcy, jeden z symboli miasta, został wybudowany, by oddać hołd poległym w wojnie z tysiąc osiemset dwunastego roku. Ten też budynek został wysadzony w powietrze po to, by na jego miejscu postawić pomnik Lenina.
Władimir Ulianow urodził się dwudziestego drugiego kwietnia tysiąc osiemset siedemdziesiątego. Był zapalonym sportowcem, wolny czas spędzał często na świeżym powietrzu, ale i grywał w szachy. W gimnazjum uzyskiwał bardzo wysokie stopnie. Starszy brat Aleksander należał do socjalistycznej organizacji spiskowej, która przygotowywała zamach na cara. I to jego brat odpowiadał za skonstruowanie bomby. Policja wykryła spisek, a jego brata powieszono. Pomimo traumatycznego przeżycia Lenin dalej się uczył, kończąc szkołę ze złotym medalem i pochwałą dyrektora. Potem wybrał się na studia prawnicze. A na studiach protestował razem z innymi protestującymi, został aresztowany i tak jak oni został wydalony z uniwersytetu. Jego matka przekonała władzę, by mógł dokończyć studia eksternistycznie. Po zdanym egzaminie na Uniwersytecie Petersburskim uzyskał dyplom i otworzył samodzielną praktykę prawniczą. Tu żywo interesuje się marksizmem i zbiera informacje na temat społeczeństwa, by udowadniać słuszność marksistowskich teorii. Lenin to również nazwa radzieckiego lodołamacza zwodowanego w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym roku. Był to pierwszy niewojenny statek z napędem jądrowym. Pełnił służbę trzydzieści lat, a dzisiaj jest muzeum w bazie morskiej nieopodal Murmańska. Niestety ma na koncie kilka wypadków jądrowych. W lutym tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego piątego nastąpiła utrata chłodziwa. Dwa lata później nastąpił wyciek systemu chłodzenia reaktora, zaraz po uzupełnieniu paliwa. Wracając do Lenina, ten potajemnie działał w komórce rewolucyjnej, gdzie członkowie byli pod wrażeniem jego rozległej wiedzy, co szybko umożliwiło mu zostanie nieformalnym liderem. Związał się z nauczycielką dwudziestopięcioletnią Nadieżdą Krupską. Dopiero po jego śmierci Krupska wspominała ich pierwsze randki. Na pierwszym spotkaniu Lenin w ogóle jej nie zauważył. Kiedy po jego wystąpieniu zadała mu kilka pytań, ten odpowiadał z roztargnieniem. Pieszczotliwie zwracano się do niego Starik, czyli staruszek. Został oskarżony o działalność wywrotową i skazany na trzy lata Syberii. Wynajmował pokój w chłopskiej chacie, gdzie był pod stałym nadzorem, a mimo to kontaktował się z innymi działaczami antyrządowymi, którzy nawet wpadali w odwiedziny. Dołączyła do niego wkrótce Nadieżda, ponieważ została aresztowana za organizację strajku. Dzięki temu para wzięła ślub.
Dnieprzańska elektrownia wodna na rzece Dniepr kiedyś nosiła imię Lenina. W sierpniu tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego, pewnego wieczora, po tym jak siły niemieckie złamały obronę sowiecką, została wysadzona tama przez żołnierzy N K W D. Rozkaz zniszczenia wydał sam Józef Stalin. A wybuch dwudziestu ton trotylu wyrwał dziurę długości ponad stu pięćdziesięciu metrów. W strefie powodzi były oddziały niemieckie. Dowództwo Wehrmachtu oszacowało straty na jakieś tysiąc pięćset żołnierzy. Za to zginęło również sto dwadzieścia tysięcy cywilów. Na Ukrainie nie ma świadomości tej tragedii. Po odbyciu kary Lenin opuścił Rosję, wyjeżdżając do Europy Zachodniej, do Szwajcarii i Niemiec. Rok tysiąc dziewięćset pierwszy to rok przyjęcia pseudonimu Lenin. Prawdopodobnie nazwa wzięła się od rzeki Leny. To w tym czasie planuje utworzenie awangardowej partii, która zaprowadzi klasę robotniczą do rewolucji. Połapał się, że jest śledzony przez bawarską policję, przez co przenosi się do Londynu, gdzie spędza sporo czasu w czytelni Muzeum Brytyjskiego. W czasie pobytu choruje również na róże. Podczas konferencji tysiąc dziewięćset drugiego roku dochodzi do rozłamu w partii. Oponenci Lenina uważają, że członkowie partii powinni mieć prawo do własnego zdania. Lenin nie wyrażał na to zgody, ponieważ sądził, że ważniejsze jest silne przywództwo. Zwolennicy Lenina byli w większości, co przyczyniło się do tego, że nazwali się bolszewikami, czyli większościowcami. W przeciwieństwie do nich mienszewicy byli mniejszościowcami. Rozłam wywołał u niego neurastenię, czyli rodzaj stresu, który osłabiał jego system nerwowy, przez co miewał uczucie niepokoju czy drażliwości. Żeby się uspokoić, wybrał się na urlop na wieś, gdzie uprawiał wspinaczkę. Goodbye Lenin to film fabularny produkcji niemieckiej z dwa tysiące trzeciego. Komediodramat rozgrywa się w czasie upadku N R D. Matka Aleksa, działaczka komunistyczna, po zawale serca zapada w śpiączkę na niedługo przed upadkiem N R D. Po tym jak z niej wychodzi, N R D już nie ma, a syn, troszcząc się o jej stan zdrowia, decyduje nic jej nie mówić i kreuje specjalnie dla niej iluzję dawnego N R D. W tysiąc dziewięćset piątym roku władze zmasakrowały protestujących w Sankt Petersburgu. Krwawa niedziela, jak ją odtąd nazywano, doprowadziła do rewolucji w tysiąc dziewięćset piątym. Lenin wezwał do zbrojnego powstania przeciwko władzy oraz policji. Car Mikołaj drugi wprowadził kilka reform liberalizujących system w Rosji, na skutek czego Lenin postanowił potajemnie powrócić do Rosji przez Szwecję i Finlandię. Trafił w końcu do Sankt Petersburga.
Podczas kongresu w Wielkim Księstwie Finlandii pierwszy raz zetknął się z młodym działaczem o imieniu Józef Stalin. To w tym okresie czasu Lenin apelował o pojednanie między bolszewikami a mienszewikami. Potępiano Lenina za zachęcanie do napadania na banki czy do stosowania przemocy. Co ciekawe, to właśnie dzięki napadom na banki uzyskano fundusze na działalność partyjną. osiem pięć dwa Wladilena to planetoida z pasa asteroid okrążająca Słońce w ciągu prawie czterech lat. Odkryto ją w tysiąc dziewięćset szesnastym roku w obserwatorium na Półwyspie Krymskim przez Siergieja Bielawskiego. Nazwę planetoidy nadano na cześć Włodzimierza Lenina i pochodzi od połączenia sylab jego imienia i nazwiska. Pod koniec kwietnia dwa tysiące siedemnastego roku Białorusini pracowali w sobotę w czynie społecznym, a jakże? Prezydent Białorusi Łukaszenka stylizował się wówczas na Lenina, podkreślając swoje przywiązanie do ludu pracującego. Zgodnie z radziecką tradycją ogólnokrajowy czyn społeczny odbywa się w jedną z kwietniowych sobót. W tym roku czyn społeczny przypadł w sto czterdziestą siódmą rocznicę urodzin Włodzimierza Lenina. Na zdjęciu widać, jak głowa państwa niesie dużą belkę. Tak samo jak na zdjęciu z tysiąc dziewięćset dwudziestego, gdzie widać, jak Lenin niesie razem z robotnikami podobną belkę. A na koniec powiedzenie Lenina. Kapitaliści sprzedadzą nam sznurek, na którym ich powiesimy. To tyle na ten temat. Prosto z mostu pozdrawiam.